Tutaj w szpitalu dziecięcym w każde wakacje pracuje Michalina.
Gratulacje! Zapraszamy Cię na przesłuchania w ciemno do programu The Voice of Poland.
Zastanawiałam się, czy to jest na pewno dla mnie, a poza tym to bardzo się ucieszyłam i byłam bardzo zaskoczona, że moja rodzina utrzymała to w tajemnicy. Ja jestem typowym dzieckiem rytmu, gdzieś tam zakorzeniła się we mnie głęboko jakaś taka latynoska dusza troszeczkę. Lubię, jak coś się dzieje, po prostu lubię mieć jakieś zajęcie, które sprawia mi radość i pozwala mi się rozwijać. Gdzie kiedy wiem, że się rozwijam, to wtedy jestem usatysfakcjonowana i taki łańcuch się zazębia.
Jaka to praca jest? Jak by się określiła?
Myślę, że dosyć ciężka, ale bardzo satysfakcjonująca.
To chyba wymaga dużo wrażliwości, żeby coś takiego robić w wakacje, co?
No na pewno wrażliwości, ale też wymaga podejścia do dzieci, na pewno.
Masz takie podejście?
No myślę, że pracując tam 9. raz, to już mam pewne podejście.
9. raz już.
Tak.
No, to na pewno tak, oczywiście.
Moim marzeniem jest to, żeby móc pod koniec życia stwierdzić, że to życie było udane i przeżyłam je właśnie tak, jak najlepiej mogłam.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.